Mam teraz fajną miejscówkę między Warszawą Zachodnią a Warszawą Ochota. Jedzie Elfik, linia S dwa S K M do Sulejówka Miłosnej. A ja stoję na skarpie, jak widzicie. Ups. Z kolei tuż przede mną, na wprost, jest Warszawa Główna. A ja czekam na kolejne pociągi. Zbliża się kolejny skład z E P zero dziewięć na czele, po torach dalekobieżnych. E P zero dziewięć zero trzydzieści siedem i jak sądzę skład Silesii. W międzyczasie pomyka E N siedemdziesiąt jeden sto cztery do Radomia. <laughs> Po-, pomyka Stadlerek Sienkiewicz do Krakowa Głównego. E D sto sześćdziesiąt. Proszę, a pięć minut stałem i nic się nie działo. To jest właśnie takie miejsce. Tu pociągi potrafią trzy na raz jechać. Przejazd Kolei Mazowieckich do Mińska Mazowieckiego. Dwie jednostki E N pięćdziesiąt siedem z Radomia. Kolejny flirt do Warszawy Zachodniej. Siedlce, Warszawa Zachodnia. I poszedł. Mróz nam dzisiaj zelżał, dosłownie myślę jest minus jeden, minus dwa może. A tymczasem najprawdopodobniej impuls ze Skierniewic. Tak jest, dwie jednostki. Skierniewice, Warszawa Wschodnia. A po torze warszawskiej kolei dojazdowej pomyka E N sto Pomyka i co więcej, jak mogliście usłyszeć, pozdrawia wszystkich. I zwróćcie uwagę, że w dniu dzisiejszym pociąg jedzie po torze przeciwnym do toru zasadniczego. Ja także pozdrawiam mechaników i dziękuję za R P jeden. Tymczasem na torach dalekobieżnych mamy kolejny pociąg. Mamy skład Intercity Pilecki do Raciborza, a tymczasem zaczął pruszyć niewielki śnieg. O, teraz będzie widać. Impuls do Skierniewic. Tym razem jedna jednostka. Przejazd pociągu służbowego E N pięćdziesiąt siedem szesnaście dwadzieścia jeden. Trochę pomazany. Mogę się założyć o orzecha, że ten pociąg skończył bieg przed chwilą na Warszawie Ochocie i zmierza jako służbowy do Warszawy Zachodniej ze względu na prace moderni-, modernizacyjne na tamtej stacji. Taka ciekawostka, mamy tutaj dużo brudu, szary śnieg, a teraz mamy pod spodem biały. Warszawska kolej dojazdowa, tym razem E N dziewięćdziesiąt siedem. My mamy przejazd teraz Marszałka i obok E D sto sześćdziesiąt z Rejewskim. Bydgoszcz Główna, Warszawa Zachodnia, Intercity Rejewski. Zmierza w naszą stronę kolejny skład szybkiej kolei miejskiej. Linia S jeden, Pruszków, Otwock i jedna jednostka Impulsa. Raczej niewielu pasażerów w pociągu i pociąg dojeżdża do stacji Warszawa Ochota.
Linia S dwa, S K M, Warszawa Lotnisko Chopina na Elfie. Pociąg lotniskowy, linia S dwa, Sulejówek Miłosna. Bardzo mało osób. Mamy kolejny pociąg E P zero dziewięć zero dwadzieścia. Mamy pociąg z Warszawy Wschodniej do Łowicza Głównego, Flirta. Dwa pociągi naraz. Flirt, bardzo ładny pociąg, po raz kolejny to mówię. E P zero siedem trzy trzy dziewięć z Intercity Łęcka do Łodzi Fabrycznej. Nietypowo. Skład zastępczy. Śpiewa jakiś ptaszek. Zgadnijcie, co się dzieje. Jedzie kolejny pociąg. Tym razem koleje mazowieckie do Pilawy E N pięć siedem szesnaście czterdzieści sześć oraz E N pięć siedem szesnaście trzynaście. Pociąg linii S jeden do Pruszkowa, pomazany, a z naprzeciwka osobówka do Warszawy Wschodniej. Dwie jednostki E N pięć siedem z Grodziska Mazowieckiego. Jak widzicie, śnieg coraz większy pada, a my podziwiamy kibelek do Góry Kalwarii. E N pięć siedem, dwie jednostki.
Pociąg praktycznie bez pasażerów. Na śnieg, który pada, ja mówię styropian, takie kuleczki fajne. A my tymczasem mamy kolejną dziewiątkę E P zero dziewięć zero dwadzieścia osiem ze składem Sobieskiego. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Zapraszam na kolejny. Trzymajcie się. Cześć. Dobra, jak ja teraz tam wejdę z powrotem?